Udało mi się wybudować czterdziestocentymetrowe bicepsy, trenując w domu. Na początku czerwca udało mi się zmierzyć obwód swojego bicepsa i bez pompy wynosił on lekko powyżej czterdziestu centymetrów. Osiągnięcie tego kamienia milowego zajęło mi ponad trzy lata, ale warto zaznaczyć, że przez znaczną część tego czasu nie miałem w ogóle pojęcia, co robię. Tak naprawdę prawidłowo trenować i wzmacniać obwód swoich łap zacząłem może jakieś pół roku temu, może trochę więcej, mniej więcej w okresie, w którym zacząłem prowadzić regularnie ten kanał. W tym czasie obwód mojego bicepsa zwiększył się o co najmniej trzy centymetry. Ale pragnę jeszcze wspomnieć, że w tym okresie miałem jeszcze przerwę na między innymi trening rosyjską metodą, który jest dostępny u mnie na kanale i również trening skierowany w stronę pompek stojąc na rękach. Wnioskując, poniżej pół roku wybudowałem swój biceps o trzy centymetry w górę w kwestii obwodu. Uważam, że jest to całkiem fajny wynik, szczególnie że to nie jest moje pierwsze rodeo w kwestii treningu siłowego. Tak jak mówiłem, trenuję już ponad trzy lata. Lecz tak jak już wspominałem, w kwestii akurat budowania łap trenowałem źle. Udało mi się osiągnąć kilka innych fajnych rzeczy, między innymi muscle upy czy pompki stojąc na rękach, ale akurat w kwestii budowy łap nie wiedziałem za dużo i główną lekcją, której się nauczyłem przez ten ostatni pół roku, kiedy skupiłem się na tych łapach, jest jedna rzecz. Wielostawy nie wystarczą. Nie dajcie sobie wmówić przez fitnessowych coachów, przez fitnessowych influencerów, wielostawy nie wystarczą. Jeżeli chcecie zmaksymalizować obwód swoich bicepsów, wielostawy Wam nie wystarczą. Ja skupiając się głównie na wielostawach, a były to chin-upy i dipy, czyli teoretycznie te kalisteniczne ćwiczenia, które powinny rozwijać również biceps i triceps w znacznym stopniu. Zatrzymałem się na trzydziestu sześciu centymetrach w obwodzie bicepsa na, no, na ponad rok. Po prostu stanąłem w miejscu. Fitnessowi influencerzy będą Wam mówić, że wielostawy wystarczą, dlatego że albo są genetycznie popierdoleni i po prostu w ich przypadku wielostawy rzeczywiście wystarczą, albo chcą Wam coś sprzedać, a to brzmi lepiej, ewentualnie są nasterydowani i to również w ich przypadku po prostu wystarczy. Ale nawet w tym przypadku wielostawy tak czy siak nie wystarczą, bo istnieje na przykład coś takiego jak długa głowa tricepsa, na której powinniście się skupić, zaraz o tym powiem, której przez wielostawy nie przetrenujecie, bo zwyczajnie się po prostu nie da. Jeśli podoba Ci się ten content, to zasubskrybuj i daj łapkę w górę. Ciebie to nic nie kosztuje, a mi bardzo pomaga. Zawsze możesz później zmienić zdanie. Wróćmy do długiej głowy tricepsa. Dlaczego powinniście się na niej skupić? Po pierwsze, jest to największa głowa waszego tricepsa, jest to największy mięsień w ogóle tutaj, w tym obrębie. Po drugie, podczas tych słynnych wielostawów ona praktycznie nie pracuje, a jest największa. Czyli jeżeli chcecie zwiększyć obwód swojego bicepsa, to będzie wasz najlepszy przyjaciel. Także jeśli chcecie zwiększyć obwód swojego ramienia, to ćwiczenia takie jak French press, jak Skull Crusher w zależności od techniki, jak nawet pullover będą wspaniałe dla Waszego rozwoju. O innych ćwiczeniach na triceps, łącznie z ćwiczeniami na biceps, opowiem w innym filmie skierowanym dokładnie w stronę tego, jak wybudować gigantyczne łapy w domu. Ten film nadejdzie, nie przejmujcie się.
Przejdźmy jeszcze, do jakiego splitu korzystałem przez cały ten czas. A był to push sparowany z bicepsem i pull sparowany z tricepsem. Czyli coś bardzo nietypowego. Z reguły ludzie parują na przykład pull z izolacjami na biceps i push z izolacjami na triceps. A to dlatego, że podczas na przykład podciągnięć albo wiosła, czyli ćwiczeń, które wykonywalibyście podczas treningów pull, pracuje również biceps. A podczas wyciskania na ławie płaskiej albo O H P, czyli ćwiczeń, które byście wykonywali podczas treningów push, pracuje triceps. Więc dlaczego ja robię odwrotnie? No właśnie dlatego, żeby mieć przewagę podczas izolacji na łapy, czyli na priorytet. Po wielostawach to pozwala mi przepracować te mięśnie, kiedy są świeże, co pozwala mi pchać i dociskać intensywność na poziom wyżej.
Pamiętam, że kiedy w końcu schudłem, ponieważ odkąd pamiętam byłem po prostu gruby i zacząłem w końcu trenować siłowo, to mój biceps miał obwód gdzieś w granicach trzydziestu jeden, nawet trzydziestu dwóch centymetrów. Zatem łącznie zwiększyłem obwód swojego bicepsa o około osiem dziewięć centymetrów, także za niedługo będzie już dziesięć centymetrów, czyli o ile? O dwadzieścia parę procent. Także to tak powiedziałem dla ludzi, którzy widzą tą sylwetkę, na której jest trochę tłuszczu i twierdzą, że nic się nie zmieniło. To nieprawda, wybudowałem masę mięśni. Każdy, kto sam zajmował się budowaniem mięśni, wie, że to jest gra dla cierpliwych ludzi, bardzo długi, mozolny proces, ale w dłuższym terminie oczywiście oddaje. Zatem, co dalej dla mnie, na czym ja się teraz będę skupiać w swoim treningu siłowym? Otóż nie mam pojęcia. Jeśli oglądacie moje filmy już od jakiegoś czasu, to wiecie, że te decyzje podejmowane przeze mnie są raczej dosyć, są dosyć nagłe, chaotyczne i może nie do końca zawsze przemyślane. Ale nie przeszkadza mi to. Ja robię wszystko, żebym mógł trenować przez resztę swojego życia. Musi to być proces, który mi się podoba, więc jeżeli nagle jutro sobie stwierdzę, że jednak chcę zrobić piętnaście pompek stojąc na rękach, to będę trenować w stronę piętnastu pompek stojąc na rękach. Ale w tym momencie, co w tym momencie wydaje mi się, że będę robić, to po prostu kontynuować to, co robię aktualnie. Kilka rzeczy się zmieniło, o tym dowiecie się w podsumowaniu czerwcowym, które mam zamiar nagrać. Także już niedługo to się pojawi. W każdym razie, jak teraz mam czterdzieści centymetrów, to idziemy po czterdzieści jeden, czterdzieści dwa. Zobaczymy, do ilu dojdę, zanim nie wezmę sobie pod lupę czegoś innego. Tyle na dziś, ja sobie idę. Na razie.